Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Bliżej Natury. Zaprosiliśmy do nas dzisiaj górnika z jednej ze śląskich kopalń. Panie Andrzeju! Panie Andrzeju!
Ja, ja, już je, ja, ja, już je, ja. Kaj jŏ mōm gŏdać?
Tu przed siebie, do
Ja, tu mōm gŏdać, ja.
Widzę, że nie miał pan do czynienia z makijażystką.
Chopie, ja prosto z gruby dupiã, a niy z dancingu.
Gruba, czyli dupać z gruby, czyli iść z kopalni, prawda?
Ja, dupać to je dupać, synku.
Panie Andrzeju.
Ja.
Co pana dzisiaj dziwnego lub tajemniczego spotkało na kopalni?
Najbardziej mnie zadziwiło, że kombajn działŏ.
Ale mieliśmy rozmawiać o naturze.
No ôn z natury niy działŏ.
Dobrze, dobrze, niech zostawimy ten temat w tyle. A może nam pan opowie o tajemniczych liściach paproci odbitych na węglu?
A, chopie, to niy ma żŏdnŏ tajemnica. Znaczy, to je tajemnica, ale zakładu, rozumisz, bo ôni majōm takõ maszynã, taki sztympel, co te paprotki na tym wōnglu tup, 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 a gorole to po 15 złotkōw kupujōm.
Gorol, czyli cudzoziemiec, prawda?
Gorol, synku, to je gorol, rozumisz to? A jŏ ci powiym takõ richtig tajemnica na grubie, to je metan. Chopie, tego niy widać, ale jak dupnie, to ino rŏz.
Dupnie, czyli uderzy, wybuchnie.
Ja, jŏ tyż ci zarŏz dupnã.
Dobrze, dobrze, niech pan się nie denerwuje. Zatem jak sprawdzacie, gdzie ten metan jest?
No jedyn idzie z przodu z zapalniczkōm, rozumisz? Czkyr, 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 tup, golić sie niy trza, pysk ôpolōny.
Ale to jest niebezpieczne.
No chopie, na grubie je zawsze ryzyko, zawsze, no ale takŏ robota.
Gruba, czyli kopalnia, prawda? Panie Andrzeju, była kiedyś taka legenda o Łysku z pokładu Idy.
Ja, ty, ôn robiōł na KWK rtutowym, rozumisz? I ôn za czasōw sie zwolniōł, rozumisz? Wziōn sie ta emerytura pomostowŏ, rozumisz? Kupiōł se Matiza, to mu pierōństwo do studziynki wpadło.
Pierōństwo, czyli coś złego.
No, czyli Matiz. Jak mu to wpadło, rozumisz, to ôn teroz na nowego dupie w KWK Marce.
Tutaj ciekawostka, prawda, dupać, czyli zarabiać pieniądze.
Dupać to je dupać, synku, rozumisz to? A jŏ ci powiym takŏ richtig tajymnica na grubie, to je skarbnik.
O, to bardzo ciekawe.
Ja, bo to je ciekawe, bo tyn pierōn co wypłata 15 złotkōw bierze, a tego niy widać, niy widać.
Pan chyba o innym skarbniku mówi.
No ja, bo tego z gorczkiym złota nikt niy widzioł, chyba go te gnoje ze związkōw zamknyły.
Urzędnicy z kopalni. Panie Andrzeju, niech pan się opanuje, dzieci oglądają nasz program.
No ale chopie, jŏ sie znerwowoł, bo kaj, bo przez takich właśnie goroli jak ty jŏ musza dupać, przez takich warszawiakōw jak ty, jŏ mōm to w rzici, ida se.
Niestety pan Andrzej nam się zdenerwował. Na dzisiaj to koniec naszego odcinka.
Mōm, mōm, chopie, mōm! Takŏ richtig tajymnica na grubie, to sōm szczury. Szczury. Ja, ône tam sōm. Ino nikt niy gŏdŏ, bo by sanepid gruba zawrził. A mōj ujek przed wojnōm widzioł szczura. 15 kilo, 15 kilo. I co? I tyn szczur gŏdoł.
Mówi.
Gŏdoł, ciulu, gŏdoł. I ôn padoł do ujka tak: idź za hołdy.
Takie śląskie góry wysokie.
Wykop takŏ dupnŏ dziura i wciepnij tam zgnite jabco i zasuń.
Zakop.
Zasuń. I ôn tak zrobił, rozumisz, i wyrosło mu takŏ dupnŏ jabłōnka. I to je, gorolu, tajemnica natury. To je tajemnica natury.
To jest chyba jakaś legenda.
Chopie, to niy ma żŏdnŏ legenda. Legenda je takŏ, że tyn szczur zeżar konia. A jŏ mōm to w rzici, ida se, niy byda gŏdać z takim warszawiakiym jak ty, do dupy taki program.
Pan Andrzej znowu się nam zdenerwował. Na dzisiaj na pewno to już koniec naszego programu. Zapraszamy na więcej. Do widzenia.